Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Driver Parallel Lines. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to oczywiście was do niego zapraszam. Prawy górny róg. Zapraszam was też na odcinek sobotni z newsami, który się pojawił. Pierwszy odcinek po wybraniu nazwy, którą wybraliście sami za pomocą e, ankiety. E, Poprzedni odcinek zakończył się e, takim dość, bym powiedział, mm, w sensie tam w tym od- ostatnim odcinku wszyscy próbowali nas przy każdym zadaniu w jakiś sposób unieszkodliwić. Nie wiadomo e, za bardzo, o, znaczy ja nie rozumiem za bardzo, o co chodzi, bo mm, zadania, które już wcześniej wykonałem, są znowu do wykonania ponownie i nie, nie bardzo rozumiem, dlaczego się tak dzieje. Także po prostu będę musiał w tym momencie wrócić do jeszcze raz tego zada- samego zadania, albo nawet kilku zadań, które już w sumie raz udało mi się y, ukończyć. Pierwsze zadanko, bramołamacz. Po prostu się przenieśmy.
Word on the street is that Bishop's got some major deals going down. Big shipments. I got the places, but I don't have the times. One thing's for sure, he's got a lot of muscle riding shotgun. No way you're gonna be able to take them all alone. But I've been thinking, how about you stir up some shit on the streets, get some cops buzzing round your ass, then lead them to the honey, let them deal with the heat. Make sense? Meet me downtown, and I'll give you the latest.
No dobra, tu był akurat filmik wprowadzający, więc podejrzewam, że to zadanie będzie jednak... Mm, naprowadź gliny, powtórz to we wszystkich trzech miejscach. Okej, jakby ja rozumiem, że to raczej to zadanie będzie.
What can't you, man? Stuff's happening right now. You don't have much time.
Dobrze, dobrze, już jadę. Czyli to normalnie to zadanie się odpaliło. Naprowadź gliny na przemytniku. Dobra, gdzie tu do pierwszego jechać? Kurczę, daleko są. To pojedziemy sobie pierwsze w lewo do tego miejsca w takim razie. No nie do wiary, no ja myślałem, że wydachuję, nie? Chłop jaki bójca policjant, kuźwa, że się tak rzucił na mnie, nie? Skubany, jak tu się obracało? A, myszką, dobra, już pamiętam. Bo oczywiście nie gram na padzie, ponieważ pad leci no nieźle mocno w kulasy w tej grze niestety. Na początku jakoś jeszcze działał, natomiast teraz średnio chcę współpracować, więc jakby e, no zostaje myszka, klawiatura.
You're gonna have to keep up, guys.
E, w pierwszych odcinkach oczywiście grałem na padzie, stąd też ta, e, dlatego wam o tym mówię, ci co nie oglądali. E, no i dobra, no dojeżdżam do tego miejsca. Policja jakoś nie za bardzo ambitnie.
Who teaches these kids to drive these days?
Niestety policja niezbyt ambitnie tutaj próbuje mnie dogonić. Dobra, jadą znowu. Muszę im trochę dawać czas. W ogóle zwróćcie uwagę, jaka tutaj jest nierów-, jaki jest nierówny asfalt w tym miejscu i jak bardzo w wielu miejscach brakuje tutaj asfaltu w ogóle. No ale dobra. Zjeżdżamy sobie tutaj w prawo i zaraz będziemy mieli e, miejsce, gdzie mieliśmy tą policję doprowadzić. Czy ja mam ich doprowadzić tutaj? O co tu chodzi? Czy tutaj gdzieś, nie? Nie, ty. Co ja mam zrobić teraz? Od której strony mam tam dojechać?
Dobrze, że nie ma paska jak w Need for Speedzie, bo już by mnie złapali. Chyba od tyłu, a tam na szczęście jedzie też drugi radiowóz. No to git, czyli tu zjedziemy. I chyba musimy molem jakimś tutaj, no tak, no chyba tak, tędy zdecydowanie musimy doprowadzić policję. Chyba się chłopaki zdziwią, korcze. No i co? Do wszystkich jednostek, no i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Gliniarze rozprawią się z przemytnikami, no oczywiście, że tak. Ja sobie mogę uciec, no niezbyt ładnie to zrobiłem, ale... Ale niech będzie. Straciliśmy ile? Jakieś półtora minuty, auto mi się zaczyna już dymić, więc pewnie po drodze będę musiał się przesiąść do innego samochodu.
Looks like Bishop hit the big time with this shipment. Looks like Bishop hit the big time with this shipment.
Po czemu powtórzył ten tekst? Przerwałem mu chyba wejściem do mapy, nie? Zbliżamy się do drugiej destynacji, która jest na dachu, widzę parkingu i na szczęście jedzie tutaj y, policja, którą sobie właśnie już, no już nas zauważyła, bo auto mamy troszeczkę ścigane, więc teraz wystarczy, że będą cisnąć za mną. Y, tutaj do góry wyjadą i to będzie i to będzie tyle, nie? I jeszcze tylko trzecia destynacja. Chłopacy potrąceni. Przykro mi bardzo. No tak to wychodzi. O, jak ładnie można zwiać. I helikopter tam był w ogóle. Czasem czy można wsiadać do helikoptera? Kurczę, mogę sobie sprawdzić. Ej, czemu tak dużo czasu mi spadło? Przecież nie trwało to pięciu minut.
Oh man, we hit the jackpot this time.
Ty, dlaczego? On coś mówił teraz? Kurczę, nie zauważyłem, co on gadał do mnie. Że ten czas się tak skrócił, ale to jest masakra. Dobra, tu muszę od razu jechać w prawo. I tutaj. Nie ma miękkiej gry, ej. Hamuwa, nie? Hamuwa. Mam wrażenie, że po odsiadce yy, w tym więzieniu ta policja sobie tutaj radzi zdecydowanie lepiej jeżdżąc między samochodami, że naprawdę mega sprytnie jest rozwiązane to ten, ten jakby prowadzenie pojazdu przez policję. Naprawdę sobie dobrze radzą. Jeszcze strzelają teraz w ogóle do nas. Kurde, ty. Skubani. No dobra, no uciekamy, trzecia destynacja załatwiona. Musiałem po, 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 po drodze się przesiąść do innego auta. Chrysler trzysta C. No i cutscenka.
Yeah?
I put a contract out on you.
Bishop.
Know how much you've cost me?
Not enough.
You know, we can keep doing this forever, but I guess you don't want that either.
As long as it takes.
Let's finish it, face to face, my place. My guys will stay out of it. You have my word.
Hmm. Think I'll just kill you anyway.
<laughs> You can think it all you like. This is a chance to prove to yourself you can take me. One chance. Won't you always wonder?
Baby, you're missing your own party.
Give me a minute, precious.
There's a room needs working, baby.
One chance.
Kurczę.
When? Just get here.
Żonka.
I'll be ready.
W swoje urodziny chyba, bo to chyba chodziło. Garaż nie jest dostępny. O kurde, czyli chyba y, od razu przechodzimy do działania. Myślę, że ten samochód sobie porzucimy, ale weźmiemy sobie dokładnie takiego samego Chryslerka trzysta C, który stoi tutaj y, na tym. Ale czemu jest niedostępny? Destruktor. To, to jest jego niby zadanie, tu Bishop, ale to nie pójdziemy sobie do niego, co? Chyba że, chyba że od razu robimy to zadanie. A robimy, dobra, daję T. Zobaczmy tylko, ile mamy kasy i jak mamy broń. No coś tam mamy tych naboi. Zawsze mamy dostępny pistolet, to jest ważne. Kasy mamy prawie nic, ale ja bym sobie dokupił... Mm, dokupiłbym sobie co? Aupa? Pupa? <laughs> Śmieszna nazwa. Dobra, dwieście pięćdziesiąt za sztukę. No dobra, to dokupmy trochę tej broni. Mm, w sumie za całą kasę, nieważne, i tak nic nie będziemy ulepszać. Czy na pewno? Co na pewno? Tak, opuść garaż, na pewno. No to wiecie co, przeniosę się tam od razu. Czy ja chyba... Dobra, inaczej, jeszcze inaczej. Wezmę sobie jakieś mocne autko, wsiądę do niego. W sensie jakieś mocne auto, które mam mm, ulepszone. O kordę, szkoda, że jest zniszczony. Czy ten jest mocny? Niech będzie. Dobra, opuść garaż. O, z nitrem i on chyba też był, on chyba też był opancerzony. Dobra, przenieśmy się w takim razie do Bishopa. Załatwmy skórkobańca. Bishop czeka. No, ja też. Mam tam dojechać autem? Chyba nie, chyba muszę wysiąść. A to wiecie co, ustawimy sobie sprytniej ten samochód. Och, chyba będziemy jechać motorami, chyba nie motocyklami. Chyba niepotrzebny był. Chyba niepotrzebny był ten, ten samochód, no. Zobaczymy. Dobra, pewnie gdzieś od tyłu tutaj. Powiedział, że nikogo nie będzie, więc mam nadzieję, że... Co? Dlaczego tak idiotycznie tam? Co to za bzdura? Czemu mnie przeniosło z tej strony? O Boże. Możesz przez to przeskoczyć? Nie. Jesteś y, nieskaczącą osobą. Po prostu nie potrafisz y, przez trzydzieści y, lat y, w więzieniu ani razu nie podskoczył. I kto nie skacze, ten z policji, więc y, podejrzany. Podejrzany, podejrzany. Dobra, no to zobaczmy to. Okej. <laughs> Haha, zarąbiście. <laughs> Chłop czołgiem, kuźwa, na mnie jedzie. Zarąbiście. Zabij Bishopa. Jak? Jak ja mam to niby zrobić?
Czym, czym mam niby go wysadzić? Gra w, w żadnym momencie nie powiedziała mi, że mam, yy, że mam ten. Zmienić broń. Dobra, wysiadaj. Bo chyba bez sensu. Czy ja mam tutaj jakiś granatnik? To był granatnik? Co to było? Halo, chłop do mnie nawala z czołgu, nie? No nie wierzę w to. Wyłaź, walcz. Ja się wcale nie chowam, po prostu zniszczyłeś mi auto, baranie. Co to, co tu chodzi, ty? Czy to jest jakiś pojazd, dzięki któremu będę mógł jeździć chociaż po tej planszy? Mogę coś tu znaleźć? Czy ja tu już nie ucieknę? O, tutaj jest coś. Czy właśnie zebraliśmy bazukę? Nie. Nie mogę stąd uciec. Ty, tam też coś leży. Co, co tu chodzi? To jest bazuka. Dobra, no to chyba o to chodzi, żeby to tym rozwalić. Okej, to jest taki granatniczek. Fajnie, jakbym jeszcze w niego trafiał, nie? A to co? Ja... Aha! On nie ma na raz. To by było logiczne w sumie. Dobra, chyba tu jednak miałem zacząć, tylko trzeba było to objechać. Bardzo dziwny plan jest tutaj tego, tego miejsca. Dobra, pomijmy tą cutscenkę od razu. No, już widziałem twój nutoj. Zmieńmy sobie od razu broń i atakujmy go jakoś sprytnie. Chyba tutaj bardziej, bardziej sprytnie, że tak powiem, byłoby granie mm, tak naprawdę za pomocą motocykla, nie? Dobra, nie trafiłem, ale on na szczęście też. O, już mi się pali auto, ty! No nie! <laughs> Co za gówno. Tym razem pomyślałem o motocyklu i zobaczymy tak. Bo można bardziej do przodu strzelać. Co prawda bardziej by się przydał tutaj motocykl offroadowy. Dobra, pierwszy strzał trafiony. Uciekam od razu. I lecę za nim jeszcze raz. Zobaczymy. Dobra, tra... Nie, <laughs> dlaczego na raz? Proszę. No i ciekawy jestem jak teraz. Jeszcze raz? Kurde! Niedobrze. W ogóle miło z jego strony, że pod bramą specjalnie dla mnie zostawił granatnik, którym będę mógł go zabić, nie? Jakby to, to zawsze miło ze strony bossów w grach, że ułatwiają nam zabicie ich. Naprawdę, ja to, ja to doceniam, nie? Ja to doceniam. No celże w niego. Dobrze, że ściany są niezniszczalne oczywiście. Dobra, załatwimy go inaczej. Na nogach. Pitole. Tak jak próbowałem za pierwszym razem, tak zrobię jeszcze raz. Trafiony. Gdzie on w którą stronę będzie jechać? Teraz trafię? No nie trafię, ale on mnie trafi. Skubany. Dobra, pełne skupienie. Trzeba go objeżdżać, moim zdaniem, żeby on nie, miał, nie mógł zdążyć obrócić tą e, lufą. Tylko że kurde, ten zanim zacznie celować. Jest, dobra, ucieczka.
Zbierzmy sobie tu nabojki. Wyłaź, walcz. No spoko, jakby miał czołg, to bym pewnie wyszedł bardziej odważnie. Dobra, objedźmy go sobie. On teraz strzelił, więc spokojnie, jeszcze raz. Dobra, uciekajmy. Dobra, wiemy, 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 ale nie, pali mi się auto, nie. Dobra, wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. I trze- wystarczy, że ja trzeci raz z niego teraz trafię tak naprawdę, czyli poczekam. Nawiałeś. No nie, no nie, nie nawiałem. Poczekamy sobie z tej strony. I co, myślicie, że tak bym go załatwił? Smacznego frajerze. No dobra, jeszcze raz, no. Ty agresywny się robi. Nie, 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 <laughs> Jesuniu. Ej, serio, na razie najtrudniejsza misja, nie? No czemu nie strzelasz? Ja pierniczę, po co on tą broń zmienia za każdym razem? Dobra, pierwsze trafienie i rozwalenie auta, fantastycznie. Superancko to zrobiłeś, no ty już. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale teraz sobie go trafimy, czy nie? Dobra, minął mnie, na szczęście. Dobra, trafił ścianę. Dobra, drugie trafienie. I teraz trzecie trafienie. No i git! Tak trzeba było zrobić od początku. Fajnie, że drzewo zasłoniło nam widok. Czy on zginął, czy po prostu wypadł, tylko wysiadł jak w G T A. I, i to wystarczyło. Robota wykonana, Bishop nie żyje. Wygląda na mało martwego, więc może zrobię jeszcze tak. I w sumie chodźmy stąd. Szkoda, że zniszczymy auto. Ale w sumie szybko poszło. Kilka powtórzeń. Bez jakiegoś podsumowania. W sumie smutno. Nie ma motocykla. Dobra, na nogach nie będę szedł, bez sensu. Przejdźmy do kolejnego zadania w takim razie. Czy może ten destruktor bym go powtórzył? Dajmy T i zobaczmy, o co tam chodzi. Dobra, no teraz się robi filmik.
Okay, Slink's paranoid as hell these days, and if we want to hurt him, we need to be smart. He owns three pawn shops, all ripe for the picking. They've all got first-rate security, but since hitting them all at once is out of the question, a fast ride is the next best thing. The first shop in North Bronx isn't a problem, but we can't make a call on the other two till we start the ball game. Leave that to me. I'll be in touch.
Czy on jeździ opancerzonym samochodem? Rozwal pornoszopy Slinka. Nie, to my dostaniemy taki, taką furę opancerzoną. Coś mi się kojarzyło, no.
Promised you a ride, man, and here she is. All my own work. Beautiful. And armor-plated, too.
Kurde.
Try bringing as much of her back as you can.
Wiecie, ile taka opancerzona, opancerzona fura by ważyła?
These parts weren't free.
Ja nie wiem, jaki tam silnik by musiał być, żeby to jeździło normalnie. A to pewnie jeszcze będzie śmigać, nie? Ten czerwony neon to tak, yy, kurczę, robi wrażenie, ale chyba rzuca się w oczy trochę, nie? Uważacie? Dobra, ciśniemy w takim razie. E, bardzo mi się w ogóle kształt tego samochodu po- podoba. Chyba w którymś odcinku mówiłem, że e, samochód mi się kojarzy z T V R-em Sagarisem.
Don't forget, the quicker you do it, the easier it's gonna be.
Enjoy.
Z T V R-em Sagarisem, jednym z moich y, ulubionych samochodów wszech czasów, którego naprawdę chciałbym kiedyś w ogóle zobaczyć na żywo. Chyba źle skręcam. No źle skręcam. Pojedziemy sobie tutaj. No ale naprawdę, no T V R Sagaris to jest tak rzadki samochód. Jezus Maria, no opancerzony samochód właśnie prawie został rozbity na drzewie. Ale nie ma ani rysy w sumie. No to dobrze, to chyba faktycznie opancerzony. Dobra, lecimy na nich. Co, ja będę musiał wjechać do tego sklepu? No bo pewnie nie będę musiał korzystać z bazuki. Chyba że z bazuki? Aha, wybił szybę właśnie, w opancerzonym aucie.
Move it, T K, move it!
No i co teraz? Aha, czy ja mam wjechać do środka po prostu. Sprytne. Sprytne. Fajna zabawa, dobrze. Ale coś jeszcze? Mam ich pozabijać, czy jakby... Czy to wszystko? Porno shop. Jeszcze, aha, została mu jeszcze jedna... Ten. Dobra. Pierwszy shop zniszczony, jedziemy do kolejnego. Sprytnie, sprytnie. A zamykają teraz ten. Rozwal drugi sklep. Po co w ogóle, po co był to w ogóle ten... Yy, po co był w ogóle ten, ten, ten przerywnik na to, że się ten sklep zamyka? Bez sensu, totalna bzdura. Kurczę, naprawdę, jakby ci twórcy Drivera siedli troszeczkę dłużej nad tą grą, albo zatrudnili kogoś, lep- jakiegoś lepszego scenarzystę, bo tutaj moim zdaniem e, największą wadą tej gry jest scenariusz i to, jak to wszystko jest napisane, w sensie bardzo wiele rzeczy jest w ogóle niepotrzebnie wyreżyserowanych, nagranych, zedytowanych czy wyanimowanych, a brakuje takich podstaw, które tworzyłyby bardziej pełną tę, tą, tą grę po prostu. A ja tu mam czas, o to tu chodziło. Ja nawet nie zwróciłem uwagi. O kurde. Dobra. Dobra, dobra. A nie mogłem tego właśnie po prostu wysadzić, kurczę, tym? Drugi shop rozwalony, dobra. No bo tu chodzi o to do, do włączenia tego alarmu. Ten czas. No ale nadal ta animacja jest tutaj w ogóle bezsensowna. Auto nam się y, już dymi, więc kurczę, nie podoba mi się to. Ale sobie zrobimy tak, że faktycznie ja sobie tam wjadę i przecież strzelę tam granatnikiem. Dobra, gdzie mamy jechać? Tutaj. No przecież za pomocą granatnika to powinno w miarę spoko pójść, nie? Pardon, chciałem przejechać. Dobra, zaraz w prawo. No przecież cały czas cisnę, szybciej się już nie da. Mogłeś zrobić mniejszy złom. Gdzie ten sklep jest? Aha, tu. No i git. Czy auto mi się pali? No nie, ale... No i git, o to chodziło, spadaj stamtąd. No dobra, tak trochę kwadratowo się to rozwalało, no ale okej. Muszę teraz zwiać z gubogon. Hmm, jestem, czy się uda. Czy ja w ogóle muszę tym samym autem wrócić do, do bazy? Chyba nie. Przynajmniej żadnej jeszcze misji tak nie było, że musiałem tym samym samochodem wrócić, nie? Można się przesiadać w międzyczasie, ale szkoda by było to auto stracić w sumie.
Oni tam jadą jakimiś ciężkimi suwami, klocami. No to auto nawet ze sto dziesięć, no prawie dwieście na godzinę leci, nie? Bo tutaj mile są, niestety na kilometry nie da się zmienić. Polecimy sobie tutaj. Zobaczymy, czy ich zgubię teraz. Czy nie. No nie odpuszczają.
Shake the tail, man!
E, najgorsze, bo mam tylko osiem H P, więc jeżeli przywalę gdziekolwiek mocniej na czołówkę, e, będzie oznaczało to i tak powtórzenie tej misji, e, bo po prostu zginę za kierownicą. No kurczę, gniotą mocno. A może nawrócę i ich rozwalę? Jak myślicie? A może tak zrobię? Tylko że jak oni mi walą na czołówę. No i co teraz? No. No kurde. Jeszcze raz. I co teraz? No. I pyk. No i myk. I to zgubiony jest ogon. Superancko. Czyli lepiej było ich rozwalić niż uciekać.
If you're ready to finish the loose end we got on Slink, I just got word he's in Harlem, at the Funky Rabbit, making some cheap shit movie. Say goodbye to him from me.
No dobra. Slinka myślę, że załatwimy sobie już w kolejnym odcinku, ale ten odcinek jeszcze nie dobiega końca, ponieważ bym sobie wrócił do garażu, zobaczył, czy to auto może być zapisane. Pewnie tak, bo myślę, że ono już w ogóle będzie zapisane w garażu. Ale bym sobie na koniec strzelił wyścig tak naprawdę, bo zawsze trzeba jakąś, jakiś hajsik dodatkowy zarobić. Także zapiszmy sobie to auto, zachowaj pojazd, ale z wyścigowych wybierzmy sobie, bo pewnie obydwa mamy zniszczone, nie? W sumie Cera, no to jest w ogóle, no właśnie, wrak. Kramer nam został jakiś wyścigowy. Aha, ten Prestiż wyścigowy. O, wygraliśmy nowe auto. San Marino. Dobra, to San Marino to jest ten. No to sobie weźmiemy tego. E, opuścimy sobie garaż i pojedziemy sobie na wyścig, który, e, który jest tutaj w sumie, nie? Może ten? Czy inny? Zastanawiam się właśnie. No weź, żeż odklikaj tą mapę. Mm. A czemu są tylko dwa teraz? Dwie, dwa te? Co? A nie, tu jest trzeci, dobra. A to się, na, na ten się przeniesiemy. No myślę, że ten będzie spoko. E, jaki poziom? E, trudnego chyba nie wygram tym pojazdem, bo jest w ogóle nie ulepszone, więc weźmy sobie średni i tak dość sporo kasy było za poziom nawet łatwy, więc na średnim poziomie myślę, że tutaj opykam ich bez problemu. Trzy okrążenia. Zobaczmy, jak to się prowadzi. Okej. No start dość miękki, ale oni oczywiście oszukują już, bo już szybciej ode mnie startują, ale V max mają ograniczony.
Nie jest zbyt dobry w prowadzeniu ten samochód, widzę, dość ociężały. Tamten niebieski właśnie, co go mam, on fajnie się prowadził i w ogóle tutaj był tor taki przerobiony na offroadowy, którego nie było w, jakby w, sta-, w, sta-, w starych czasach, w latach siedemdziesiątych. Teraz w dwa tysiące szóstym został przerobiony na tor offroadowy. No spoko. Ogólnie, kurczę, też troszeczkę szkoda, chociaż te e, paręnaście lat temu, jak się grało w Drivera, to wydaje mi się, że te wszystkie samochody robiły większe wrażenie, natomiast wszystkie auta wydaje mi się, że się niesamowicie zestarzały, w ogóle w sensie modele, nie? Bo jako kształt auta, to nawet jak gracie w G T A trzy i macie świadomość, że te auta są z jakichś tam czasów, to te auta nadal dobrze wyglądają, nie? Na przykład, znaczy według mnie, w sensie samochody, które są w Vice City, w San Andreas, w G T A trzy, nadal po tylu latach dobrze się prezentują samo, te samochody, a tutaj, no kurczę, niektóre to tak naprawdę wieją kiczem takim, e, tak, na przykład ten Mercedes, który mówię, który wam mówiłem chyba też dwa odcinki temu, że bardzo mi się podoba, mój ulubiony samochód to był jeden z ulubionych e, z tych czasów, tych dwa tysiące szóstym w tej grze, e, no ale tak, tak obiektywnie <laughs> na niego patrząc, to naprawdę jakby się, jakby się Mercedes, jakby mer-, nieślubne dziecko Mercedesa i Daewoo, nie? I to po prostu wyszło, <laughs> wyszło to tam, to takie dziwne jeszcze, po drodze były jakieś komplikacje przy porodzie i po prostu chyba wypadło przez okno, nie? Naprawdę, no, no mogło być lepiej, nie? Ten samochód tak samo, no dość specyficzna uroda tych samochodów. Dobra, widzimy się na mecie. No i meta przed nami. Wyścig wygrany, dyszka, no czyli chyba tak samo, nie, piątka była za pierwsze miejsce na easy, teraz dyszka. M X dwa tysiące wyścigowy czeka na ciebie w garażu. Zobaczmy w takim razie, co to jest za auto. Tego sobie, a nawet nie będę go naprawiał. M X dwa tysiące, co to jest? Czyli Mazda R X siedem. Okej, Mazda R X siedem wygraliśmy, spoczko. Ale to myślę, że już sobie ogarniemy w kolejnym wyścigu, może jakiś, może w kolejnym odcinku jakiś wyścig. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapę w górę, suba, komentarz, wpadnijcie na odcinek newsowy w poniedziałek i oczywiście w czwarty, boże w poniedziałek, w sobotę, który był. Kolejny, kolejną sobotę. No i w poniedziałki, czwartki jak na razie seria z Drivera, która wydaje mi się, że powoli się już kończy, więc możecie się pewnie spodziewać w przyszłym tygodniu albo może za dwa tygodnie jakieś ankiety dotyczące, jaką kolejną produkcję będziemy ogrywać, tak? Mam nadzieję będzie. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Ciepło, do usłyszenia.